Hej, robię właśnie teraz make-up i udziało mi się, że po prostu make-up, więc nagrywam. Kto się cieszy i kto się nie cieszy. No ja się trochę cieszę, bo zobaczę koleżanki, bo po prostu przez całe wakacje byłam w Turcji. No, 8 dni. No i jeszcze byłam w domu koleżanek, ale w te wakacje to praktycznie w ogóle nie widziałam koleżanek, więc no, może ktoś się zmieni. Nie wiem. Ciekawe, kto będzie ze mną siedział w ławce. Zapewne BFF, ale w ogóle może. Ale ja nie wiem, bo to w ogóle nasza pani ustala. No, ale na samym początku roku mamy tak, że możemy, gdzie chcemy. Może coś mi wpadło do oka. Jak jelly fruit. Ja w ogóle nie wiem, że on jest gejem, ale oglądam. Na live. No dobra. Ale tak szybko mija. Czekajcie. Czas leci, czas leci. Dobra. I no. Po prostu patrzcie, jak się maluje. No, nic nie wiem, co gadać w ogóle. No, od wczoraj też byłam na live'ie. A, mówił, że jakaś koleżanka na 3 miesiące. Podobno jakaś najlepsza koleżanka jego, nie wiem. Po prostu oglądałam. No. Więc no. Nie pytajcie o tą plamę, bo ona jest jakaś jasna. Nie wiem dlaczego. Jakaś plama. No i tak. No i tak to wygląda. Będzie part 2, bo nie zdążę, bo ja robię zawsze jakiś długi make-up. Teraz róż. Nie no, ja robię krótszy niż moja siostra, bo wiecie. No, są takie siostry, co... W ogóle wy macie starszą siostrę? Bo ja tak. No, wiecie, jak to siostry starsze malują się.